O, dziękuję bardzo za zaproszenie. Mój tekst jest zatytułowany Znaczenie moralności w gospodarce wolnorynkowej. Chciałbym na samym wstępie określić moją tutaj pozycję, ponieważ występuję jako teolog moralista i zasadni, występuje zasadnicza różnica między teologią moralną a etyką. Polega ona na tym, że obie te nauki sięgają w swych badaniach do różnych źródeł. Etyka jako nauka filozoficzna opiera się wyłącznie na rozumie i doświadczeniu yy, jako przyrodzonych źródłach poznania, podczas gdy teologia moralna czerpie swoje źródła z objawienia Pisma Świętego, tradycji, a więc zakłada autorytet Boga i Kościoła jako interpretatora nauki objawionej. Więc tutaj występuje jako teolog moralista, a nie filozof czy etyk. Sobór Watykański drugi naucza, że, że, że rzeczy stworzone i same społeczeństwa cieszą się własnymi prawami. I należy te prawa szanować i uznając również właściwe metody stosowane w naukach ekonomicznych. Ludwig von Mises, za, na, we, według Ludwika von Misesa najważniejszym spośród pytań, na jakie musi odpowiedzieć sobie ekonomista, jest pytanie o stosunek głoszonych przez niego twierdzeń do, podkreślam, rzeczywistego działania ludzkiego. A więc nie chodzi tutaj tylko o działanie z pobudek ekonomicznych. Kościół uznaje fakt, że ekonomia rządzi się własnymi prawami i w ostatnich tekstach Magisterium Kościoła można to zauważyć, że jest podkreślone, że żaden sąd moralny nie może unieważnić prawa ekonomicznego. Błędem byłoby jednak twierdzenie, że porządek gospodarczy, wolnorynkowy i moralny są tak odległe od siebie, że jeden od drugiego nie zależy. I celem tej mojej tutaj krótkiej analizy będzie popatrzenie, w jakim stopniu utrzymanie, podtrzymanie gospodarki wolnorynkowej jako pewnego projektu jest uzależnione od moralności. Punktem mojego odniesienia będzie tutaj misesowski leseferyzm. Jan Paweł drugi trafnie zauważa w encyklice Centesimus Annus, że decyzje dotyczące produkcji i konsumpcji są zawsze wyborami moralnymi, są wyborami kulturowymi. I w tych wyborach ujawnia się ogólna koncepcja życia.
Człowiek zawsze działa jako homo ethicus i wolny rynek jest tylko częścią, jednym z aspektów społeczności. Jan Paweł drugi podkreśla i opisuje, że opisuje trójdzielną strukturę społeczną, na którą składa się z jednej strony wolna gospodarka, wolny system polityczny, ale również to, co Jan Paweł drugi podkreśla, kultura wolności. I papież nie ma wątpliwości, że wielka współczesna debata została wygrana, rozstrzygnięta na korzyść wolnego rynku, a wielka dyskusja polityczna przyniosła zwycięstwo demokracji. Jednak Jan Paweł drugi stawia tutaj sobie pytanie, że zdaje sobie sprawę, że czas jest w tej chwili na to, aby walczyć o kulturę wolności i zastanawia się, w jaki sposób możemy to zrobić. Również Mises jest świadomy tego, że porządek społeczny jest skutkiem uprzednio stworzonych idei, że trwały system rządów musi opierać się na przekonaniu, które jest akceptowane przez większość. Trudno sobie wyobrazić rządzenie w, innych, w innym kontekście politycznym. I dla Misesa w pewnym sensie, jak dla, pana, jak dla Jana Pawła drugiego, ideologia jest, znaczy dla Jana Pawła drugiego ideologia Misesa jest w pewnym sensie tym, co dla papieża jest kultura. Jest kultura. Co kultura jest dla Jana Pawła drugiego pewnym rodzaju metapoziomem, który obejmuje wszystkie zagadnienia etyczne, również polityczne i gospodarcze. I człowiek żyje w pewnym kontekście społecznym i to wszystko ma wpływ na jego, e, może mieć negatywny lub, lub pozytywny charakter na jego wybory. I papież, papież zauważa, że istnieje potrzeba wielkiej pracy na polu wychowania i kultury, aby przygotować ludzi do, e, jako konsumentów do odpowiedniego korzystania z prawa wyboru. I to wcale nie ma tutaj żadnego niebezpieczeństwa, że papież ucieka się tutaj do interwencjonizmu państwowego w tym, w tej dziedzinie, ponieważ wcześniej podkreśla, że jedna, jednoznacznie stwierdza, że modelem alternatywnym dla niego nie jest system socjalistyczny. Podobnie jak papież, jak, jak papież Mises również zdaje sobie sprawę z imperatywów moralnych, które towarzyszą działalności gospodarczej. Mises uważa, że dostosowanie się jednostki do wymagań współpracy społecznej wiąże się z koniecznością poświęceń. Są to według niego poświęcenia tylko przejściowe, ponieważ życie w społeczeństwie zapewnia bez porównania większe korzyści. Według Misesa społeczeństwo i rząd są najważniejszymi środkami służącymi ludziom do osiągnięcia celów zgodnych z ich potrzebami.
I według Misesa ekonomia jest nauką o ludzkim działaniu. I teraz misesowski metodologiczny indywidualizm, jak również subiektywna teoria wartości, na której opiera on swoje, swoją ekonomię, nie pozwalają zredukować naszego myślenia o człowieku do kategorii homo economicus, a pojęcie wolności negatywnej nie ogranicza go jedynie, nie ogranicza człowieka jedynie tylko do transcendencji kreatywnej, ale pozwala również na rozwinięcie transcendencji receptywnej, otwartej na prawdę. Są założenia więc antropologiczne Misesa pozwalają nam przypuszczać i nawet mieć pewność, że każde działanie człowieka w, le, w, le, w leseferyzmie może być czynem moralnie dobrym, ale nie musi być. Gdyż człowiek u Misesa ma pozostawioną wolność do realizacji swoich celów, a moralność polega na, i tu chciałbym podkreślić to zdanie z encykliki Veritatis Splendor, moralność polega na racjonalnym skierowaniu ludzkiego czynu ku dobru w jego prawdzie oraz, podkreślam, dobrowolne dążenie do tego dobra, poznanego przez rozum. Mises uważa, że instytucje społeczne mogą być usprawiedliwione tylko w takim stopniu, w jakim poprawiają one warunki życia człowieczeństwa. Tutaj wychodzi utylitaryzm Misesa. Ale dla Misesa jest rzeczą oczywistą, że mogą one być poprawiane tylko wtedy, kiedy poprzez produkcyjne wysiłki i podział pracy, który jest bardziej wydajny niż indywidualne, wyizolowane działanie jednostki. I dla Misesa taką instytucją jest demokracja, natomiast Mises zdaje sobie sprawę, jest tego świadomy, ograniczeń demokracji. Co za, e, zapewnia ona system rządzenia, który jest zgodny z wolą i planami większości, ale może się zdarzyć, że sama stanie się ona ofiarą błędnych idei lub e, przyjmie rozwiązania, które nie pozwolą na realizację przyjętych celów i doprowadzą naszą cywilizację, jak mówi Mises, do upadku. I de, Mises jest tego świadomy, że demokracja nie jest czymś danym człowiekowi raz na zawsze i należy o nią dbać. Że zawsze mogą się zjawić, pojawić ludzie, którzy mogą doprowadzić społeczeństwo i państwo do katastrofy. I podobnie Jan Paweł drugi zauważa, że demokracja bez wartości łatwo przemienia się w jawny lub zakamuflowany totalitaryzm. <clears throat> To każde działanie człowieka jest z formalnego punktu widzenia egoistyczne, gdyż zawsze ma na celu zwiększenie jego satysfakcji, jak mówi Mises. Ale system oparty, system gospodarczy oparty na prywatnej własności sprawia, że ten dobrze pojęty egoizm integruje działania człowieka z całokształtem systemu produkcji, a uleganie własnej chciwości wnosi wkład w możliwie jak najlepszą organizację działań produkcyjnych. I Mises trafnie zauważa, że nie wystarczy powiedzieć tylko, aby ludzie kierowali się zyskiem, że aby ludzie nie kierowali się zyskiem w swoim działaniu, lecz ale należy w to miejsce wtedy ustanowić jasne reguły, które kierowałyby jego postępowaniem.
Więc dla Misesa jest tutaj rzeczą oczywistą. Człowiek kieruje się zyskiem i ten pozytywny wskaźnik dobrego funkcjonowania przedsiębiorstwa zysku został również w sposób pozytywny po raz pierwszy podkreślony przez Jana Pawła drugiego w jego encyklice Centesimus Annus.